Ach, kolejny dzień. A wiesz, co dzisiaj będziemy robić?
Kolejny most?
Oczywiście, bo no witam wszystkich w kolejnym odcinku z Dying Lighta.
Jej!
Jak możecie gdzieś zobaczyć w poprzednim odcinku o toksycznej. W końcu mamy kotwiczkę. Tutaj w sumie sobie umiejętności też porobię, bo kolejny level nabił. Tutaj możesz zobaczyć, jest kotwiczka.
Tak.
Tu sobie polepszę.
Gdzie ty jesteś?
O, to jest fajne.
Ja mam ulepszenie.
To może być fajne.
Nie mam.
O, i koniec. Zwinności mam takie umiejętności. To może być ciekawe. I to. W ogóle ja już prawie mam maksymalny poziom siły.
Naprawdę?
No w sumie ja mam już prawie maksymalny poziom wszystkiego, tak?
Fajnie. Okej. Dobra, czekam na ciebie.
Tak trochę. O. No.
Chodźmy do mostu.
Dobrze. Chwilę. Dobra. Wszystko poustawiane.
Go.
Pora biegnąć na most. Tylko gdzie jest most?
No i to jest pytanie.
No.
Znajdź na mapie. Chociaż?
Teraz możecie zobaczyć właśnie, jak działa kotwiczka.
A, czyli tam. Zrzut czy coś, tak?
Nie, tutaj ktoś pomocy potrzebuje.
A, to czekaj, bo ja chcę punkty.
Bo ja pomogłem.
Okej, to idę po nagrodę. Gdzie to jest? Nie, no dobra, puść to.
No w takim budynku tam, ale mało dał.
No dobra, już nie ma, już nie ma, dobra.
Słaba nagroda.
Spadam. Biegnę.
Pełna prędkość.
Dokładnie. Kurde, spadłam.
W ogóle z tego, co zauważyłem, chyba ten event, no bo nie wiem, czy widzieliście tam właśnie na kanale Toksycznej. W sumie nie wiem, czy na moim odcinku też to było. Ale był taki event, że gdy się atakowało zombie pięściami, to właśnie to zdało po prostu ogromne obrażenia. No i teraz widzę, że chyba ten event już się skończył niestety.
No nie, kurczę, szkoda. Dobra.
No i wtedy tyle zombiaków dało się zabijać, że to chyba dlatego mam taki wysoki poziom siły.
No. Jestem już. Chodź.
Dobra. Wozy policyjne może innym razem.
Dokładnie.
Nie marnuj jeszcze wody. Dobra, w sumie to jakoś sobie użyję, bo mi się nie chce chodzić. Kurczę, moście. Nie. Halo, Krain, chodź, biegaj, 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 biegaj. O kurczę, ile tu zombie.
Bardzo dużo.
Dobra.
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Pora zacząć.
Kurczę.
Wspinaczkę.
Dobra, biegnę za tobą, bo ja nie ogarniam.
Chwileczkę.
Czapeczkę.
O, idealnie. O nie!
A jak ty to zrobiłeś?
Ty! O, w mordę!
Jak ty to zrobiłeś? Jezus Maria, a!
Była taka sytuacja. Przypadkiem próbowałem tam wejść tym właśnie kotwiczką, ale wbiłem się w jakiś tam płot, więc uważaj, żeby nie powtórzyć tego błędu.
O kurde. O nie, dobra. No ja na razie sobie wejdę wyżej.
W ogóle...
O Jezus Maria, prawie spadłam.
Dobra. Jak ja teraz mam... No nie. Tak, ja teraz musisz tam wrócić.
Dobra. Jestem chyba.
Ty, bo tam szybki zombie jakiś jest koło ciebie.
Naprawdę?
No nie, nie wiem, tak... Coś tam pokazywało mi na mapie.
No ja nie widzę. Czekaj, dobra, jak to teraz zrobić?
Może na dole jest.
Stąd, to jak to teraz zrobić?
Poczekaj. Poczekaj na mnie chwilę.
Ok, czekam. Ziu. Ale tu się fajnie jedzie. Jezus Maria! Tutaj jest! O Jezus Maria! O w mordę.
Jak to jest? No.
Dobra. O w mordę.
Nieważne.
Ej, cześć to!
Małe cięcie było.
Okej. Ej, cześć to, że jak ja teraz zjechałam z tego, to nagle się drzwi otwarły i wyleciały jeden szybki zombie i dwa zwykłe.
Aha.
I ja, kurczę, taka cała przerażona i zaczęłam iść i chyba spadły, nie?
Ciekawe.
Teraz spadły. Gdzie ty jesteś?
To jest... Jak stąd nie mogę, jak to tu już jest blisko, no. Co to ma być w ogóle?
Widzę cię. Czemu ty tak daleko?
No bo musiałem całą drogę się z powrotem wrócić na początek mostu.
Naprawdę.
Tak, bo tam nie, kotwiczka idealnie tak nie dosięga. Tak, jest chyba i tak na granicy dosłownie wysokości.
O nie. To ja czekając na ciebie, sprawdzę, czy mogę zrobić apteczkę. Albo coś. Jej. Nie mogę zrobić. Szkoda. Dobra, czekaj.
No faktycznie biega tutaj na dole jakiś ten szybki zombie.
A, no to tak, bo mnie tu nie ma. Jedynie co to były w tej, jak wyleciały dosłownie wtedy za tych drzwi, nie?
No, poczekaj.
Tylko wtedy, no ja czekam, ja sobie wytrychy robię, żeby mieć na przyszłość.
No.
Czekaj, jestem ciekawa, ile mam tych wytrychów.
Kurczę.
Uwaga.
I przecież się boję, że no niby tam jest to w dobrym miejscu, ale ja się boję, że jednak nie do końca.
Mam 225 wytrychów.
O! O kurczę, no jak tu brakuje? No co ja tak... Jakim cudem stąd jest dobrze, a stąd już nie?
Nie wiem. Spróbuj się troszeczkę wspiąć może.
No wiesz co, ja spróbuję po prostu normalnie wyjść, bo jakoś to dziwnie wygląda.
No ja tak zrobiłam.
Czy, bo normalnie z jednego miejsca jest dobrze, a z drugiego miejsca, gdzie jest dokładnie ta sama odległość, już nie.
Ja tak zrobiłam. No.
Tak.
Ajajaj. Jezus Maria, myślałam, że to jest dziura. Boję się zrobić pewien krok. Więc czekam na ciebie.
Ajajaj.
Ale piękny. Czekaj. Będziesz miał na miniaturkę.
Dobra, jadę.
Będziesz miał na miniaturkę. O.
Ach.
Miał laga. Zapraszam. Prowadzisz.
No. Ach, to znowu tutaj. Czemu?
Jestem.
I... Czemu?
<laughs> Nie wiem, ale jestem. Uwaga. O. Ta kotwiczka naprawdę pomaga.
Ej, czemu ja stąd nie mogę?
Skąd? Nie wiem, ja zrobiłam to z tego mostu. Dajesz, szybko, chodź.
Dobra. Trzymam się. Dobra, jest.
Bo ja nóg i dureń, a już jestem wysoko.
Gdzie? Poczekaj na mnie.
No stoję! I czekam.
Dobra. Dobra. Czekaj, skąd teraz?
Fajna to jest.
Teraz tu. Dobra.
O! Wyjście na powierzchnię!
Poczekaj.
Powierzchnię, Boże.
Czekaj.
Jest, czekam, no.
To jest sytuacja stresowa.
O, skrytka! Skrytka jest. I można zrobić noc.
No nareszcie. Nareszcie tu jesteśmy. Po tylu latach. Tylko teraz nie spaść.
I teraz jak tam wejść?
Ej, chwileczkę, muszę to sprawdzić. A dobra, nieważne.
Już jestem. Jestem już. U, plan niespodzianka.
Poczekaj. Idę.
Czekam, czekam.
Można zjechać.
Dobra, jestem. Gdzie jest ten plan? O, tu jest.
Tutaj, w tym. Ja zjeżdżam.
Dobra.
Bum.
A nie lepiej w nocy? No ale niech ci już będzie.
No. Mówiłam ci, że można... O, jest flaga, o Boże. Teraz mnie tylko spróbuj zrzucić jakoś.
<laughs> Niestety się nie da. Wiem, że to smutne.
<laughs> Nie, to bardzo dobrze.
Ty, tu jest zamek.
Dobra.
Specjalnie dla ciebie.
Otworzę. No nie wierzę, że dla mnie zrobili takie by coś, wiesz? Wątpię, że ktoś dla mnie chciał poświęcić skrzynkę w grze. Czy coś.
Chwilę tylko. Jak my się mamy na tamtą część mostu dostać?
W sensie?
No jak? A dobra, już widzę jak. Tam jest ta druga część mostu jeszcze.
Sierpno. Jak druga część mostu?
No, no taka, no. No właśnie.
Jezus Maria, ale... Jezus, jak tu wysoko. Sorry, jak coś tam nie dobrze mówię.
Dobra, chodź.
Czemu mi się wydawało, że to jest Fortnite?
Tutaj.
Logo Fortnite'a.
Co?
Nie wiem czemu, ale mi się wydawało, że to jest gdzieś logo Fortnite'a.
Aha.
Czekaj, bo muszę sobie zdjęcie zrobić pięknego widoku Harranu.
Dobra.
Przecież.
A poczekaj, to w nocy. Czekaj.
Ja wiem, już czekaj, czekaj, bo ja się boję, że ja zginę.
Ja też, nie martw się.
Dobra, tylko że ja naprawdę zginę.
Dobra. Tu schodzę.
Jezus Maria.
Ja tu powoli schodzę.
To jak tu zejść? Ej, jak stąd zejść?
Nie wiem. Nie no.
Dobra, po stelażu.
Dobra, mi się jakoś udało. Dobra, jestem.
Tobie się udało, tylko że ja jeszcze nie jestem. Nie! Jezus Maria. O, ledwo.
A czekaj, wiem, wiem. Tepnij się do mnie teraz.
O, dziękuję. Jezus Maria, dziękuję.
No. Noc nas uratowała.
Na dużo razy wzywam Boga. Na dużo razy.
A. Czekaj, patrz, bo tu jest taka linka jakby.
Ale ładnie! Czekaj.
No.
Ile ja będę miała screenów zrobionych z tego.
Rzeszów, no. Co?
<laughs>
Chwila.
Jaki Rzeszów?
Czekaj, co?
O co ci chodzi? Co jest?
Nie, nie ma. No, Haran nocy, nieważne. No właśnie.
No. Dawaj.
Czekaj, tu jest ta linka, tylko...
Mów co dalej. Linka?
Czekaj. Którą dałoby się tam zjechać, ale nie wiem, jak do niej dosięgnąć.
Tu jest linka. A, która linka?
I mamy... Ej, czekaj, bo my tu mamy zadanie.
Naprawdę?
No właśnie w tym miejscu, gdzie stoimy.
Nie, nie, nie!
Patrz.
Jezus Maria! Nie, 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 nie!
Co się zrobiła?
Nie!
Aha. Nie no, bo my tu mieliśmy te takie żarówki pozbierać.
Kurczę.
No i właśnie ja zbieram teraz.
To je pozbieraj, ja zaraz dojdę.
Dobra.
Kurczę, no nie, jak ja to zrobiłam?
Ała!
O, jestem tutaj. Wow.
Te żarówki parzą.
No. Już nie widzę.
Tak, właśnie tamto. I tylko działające mamy zbierać. Tylko gdzie są jeszcze działające?
Może gdzieś wyżej.
Nie, to nie jest. Uciekaj, bo to parzy.
A, ała, ała, ała.
Gdzie są jeszcze? Nie ma działających już, halo.
A może u góry?
Nie, no to tu powinno być.
Chyba szybko spadać.
Bo patrz, bo tutaj pokazuje. To chyba, że piętro niżej.
No chyba, że tak.
Zjeżdżam piętro niżej.
Ja też. Dobra. Spider-Man, Spider-Man czy coś.
O, tutaj jest działający.
Okej. Wrócę do tego ostatniego.
Ten kolejny. Te takie ze świecącymi lampkami są działające.
No, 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 no to zbieram. O, widzę tego przemieńca.
Dobra, jest. No i teraz z powrotem na górę.
Nie, nie!
No dobrze, dobrze, że widzisz przemieńca.
<laughs>
Chyba.
Głupia dziurka.
Dobra, jestem z powrotem tu, gdzie Jestem z powrotem tu, gdzie byłem.
Na co je tam zrobili?
Tylko teraz, bo tu jest linka, tylko nie wiem, jak zjechać po niej.
Pokaż tu ten, to może się dowiem. Gdzie?
Chociaż, dobra, chyba widzę.
Gdzie? O.
Czekaj.
Ej.
Chyba tu.
Gdzie ty jesteś? Powiesz mi? Proszę.
No tutaj...
O.
Może tu?
Po tej lince chcesz zjechać?
Tak.
Na co?
No tam na drugą stronę mostu.
A.
Tak, tak, udało się, chodź tu.
Jak? Czekaj.
Szybciej.
No czekaj, kombinuję jak wejść.
Szybciej.
Chodzę. Jestem. Widzisz?
Ale niżej.
Ja!
Nie widzisz, gdzie jestem?
Nie!
Tu, o, tutaj zaraz właśnie. O stelaż niżej.
Dobra, dobra, jeszcze.
O, patrz, i tu jest linka, zobacz. O nie, tylko nie dzień. I co jest?
Zacząłeś po niej skakać!
Ty, to bo on sam się jej puścił, ale na szczęście opanowałem sytuację.
No, ale to dlatego, że się zablokował. Mi też się tak stało.
A. Dobra, ale jesteśmy.
Jadę! Bum.
Ale jesteśmy tu. Udało się.
Kojarzyło mi się to z tym, jak byłam w parku linowym, to się takiej tyrolki.
O nie! Tu jest! Nocny! Nocne są!
Kurde!
Tu są nocne!
No, no widzę, widzę. I mnie dwóch goni, fajnie.
Użyj mocy shotguna czy coś.
Nie mam mocy shotguna!
Ale ja mam. <laughs>
To mi jej da, to mi ją pożycz.
No niestety, za daleko jesteś.
Nie, nie, nie.
Ale dobra, zgubiono pościg, a może jednak nie.
Co jest?
Skok wariata osiągnęłam.
O nie!
Ej, mam osiągnięcie skok wariata i skoczyłam do wody.
To nie jest skok wariata. Siu! O nie!
Mocy.
Dobra.
Hello.
Siu!
Co teraz mam zrobić?
Nie wiem. Uciekaj! O nie!
No.
Nie!
Powiem ci, że tak troszeczkę ciężko, nie?
Ła!
Ale nic nie widzę, bo się woda rozmazała jakaś.
Zdenerwowałem się.
Jezus Maria, co to?
Karabin maszynowy. Nie!
Jak ja umarłam?
Spadłaś z mostu i ja też.
I zrzut jest. Kichać zrzut.
I czekaj, mogę pójść tam do łóżka, bo ty zginąłeś, ja już do ciebie nie dopłynę, ale mogę tam pójść do łóżka, do tego?
Mamy już to, dobra. No. No, jestem w łóżku. Znaczy będę w łóżku.
Tam jesteś na moście? W łóżku?
No, czekaj. Chwila. No, jestem przy łóżku, no.
To się prześpi w nim.
Dobra. Już. Czekam. Aż klikniesz przycisk B i go przytrzymasz czy coś.
Jestem. Dobra, i możemy iść.
A, bo tak to miał być tylko teleport. No tak.
Tak. No co jest? Nie! No co za idiota.
Nie! Kurde.
Tak, to tu... Nie, nie, to nie tutaj. Jeszcze jedno piętro wyżej.
Już jestem.
No bo to jedź.
Ale jadę. Bomba. Jezu, ale jak to jest fajnie.
No.
Uwaga, bo przemieńce. O kurde, jeden idzie w moją stronę.
Tym razem mam gotową dubeltówkę.
A ja nie mam. Mam zero amunicji.
O nie. Uważaj.
No, uważam. Go! To on się dosłownie prawie na mnie popatrzył. Jestem prawie na jego celowniku.
Uważaj. Czemu to zrobiłaś?
Na lotnisku. Też. Bo chcę sobie pobić przemieńce, Boże, jak to się nazywa?
Już w tym momencie zaczynają nas wszystkie gonić.
I dobrze. <laughs>
Dosłownie wszystkie ze wszystkich stron!
Nawaliłam, jak zwykle zresztą.
Są wszędzie! Ale dobra, chyba dzień wstaje.
Jeszcze nie ma dnia.
Ale już prawie.
Nie ma. Jeszcze nie. Jeszcze nie ta pora. Dobra, no ale po co my tam mamy w ogóle iść?
Bo tu są fajne rzeczy do pozbierania.
I fajne widoki. No i pomóż mi. Przez te twoje przemieńce nie żyję.
Idę. A ja przez siebie samą nie żyję. Kurde, akurat przeżyła, że nas wtedy, kiedy zginęłam.
Szybko! Chodź tu!
Tak. No czekaj! Idę!
17, 16, 3, 2,
Nie mam czasu. Kurde, nie zdążę. Dopiero się obudziłam.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Nie zdążę. Przepraszam, towarzyszu, nie zdążę. Dobrym pomysłem byłoby zrobić noc.
Nie, na tej części mostu nie.
Aha. Ale nie ma przemieńców. Taki plus. Widzisz?
Właśnie, a gdzie te przemieńce uciekły właściwie stamtąd?
Nie wiem.
Tak trochę...
Średnio mi to obchodzi, tak szczerze. Tak szczerze, średnio mi to obchodzi. Nie, tym razem tego nie dotykaj ani nie wybuchaj. Też mnie korciło.
No chodź tutaj, bo tu są te wozy wszystkie policyjne.
Czekaj. Tam zamek.
Czy wiesz co?
Już otwarłam. Otworzyłam.
Przeszukajmy ten namiot najpierw. Faktycznie. Te namioty.
Zamień na sztylet. Mam sztylet.
A ja mam dubeltów.
Kurczę, wygrał ten pojedynek. Na broń. Coś. Gaza!
Czekaj, chodź tu, bo tutaj jest tu na samym końcu. Ta.
Chwila!
Ten wóz policyjny, chodź tutaj.
Gaza! Wow! Mogę stworzyć cztery...
No idź do wozu najpierw. Wóz policyjny, halo.
Czekaj! Gaza! Stój! Ja tu się uzbrałem w gazy.
Niech gaza ci nie zaślepia umysłu. I idź do wozu policyjnego.
Niestety, ale zaślepiła. Dobrze, zaraz idę.
Szybciej.
Gaza, gaza, gaza. Jestem bogata.
Za chwilę to pozbierasz. Weź ten...
Dobra, już biorę.
No. Wóz policyjny. No nie z tej strony!
Jak to nie z tej?
No nie chodzi o ten.
Dobra, już, czekaj. A o ten!
Ech. Nie, nie o ten!
To który?
Z drugiej strony!
Jezus Maria, człowieku, zdecyduj się. Proszę cię.
Tam.
Kurczę, naokoło teraz trzeba iść.
Ech.
Gdzie tu? O to chodzi?
Tak.
To wygląda tak, jakby to był jakiś taki szpital polowy.
Kurczę. No.
O nie!
Kurczę, miałam już prawie.
To było przypadkiem jak coś.
Okej. No otwarł mi się prawie już ten. Ale pękł. Dobra, mam już. Fiu. Doskonały łom i amunicja. Do czego? A, do pistoletu to bez sensu. Ale słyszysz, otworzyłam ten twój policyjny wóz.
Dobra, idę.
Pasek do jarzyn. O kurde. To było fajne.
No, nowa umiejętność. Zabicie po cichu.
No.
Mam wrażenie, że coraz słabsze są rzeczy w tych policyjnych wozach.
A nie? No trochę tak w sumie. Apteczka. Apteczka. O, twoje ten morderstwo. Czy coś. Gazy. Jezus Maria. Ile gazy.
No. No to właśnie po to tu przyszliśmy.
A w to nie wierzę. Bogactwo! Ty, panie!
Mówiłem, że fajne rzeczy tu znajdziemy.
Bogactwo! Mam dobyć kogoś, kto był umarły.
A ty nie wierzyłaś.
Boże, jak ja mówię dzisiaj? Coś jest ze mną nie tak. Jeju, jak to jest cudownie.
Nie ma to jak skręcić kark jeszcze płonącemu zombiaku.
Nie ma jak to pozbierać tyle gaz, że już nie da się ich naliczyć.
Mam wrażenie, że skoro to był szpital polowy, to tak trochę się nie udał.
Gaza. To w sumie racja.
Bo tak trochę nikt tu nie żyje.
No tu też racja.
Dobra. W ogóle tak jakoś mam trochę mało czasu. Myślę, że trzeba zakończyć ten odcinek, a zbierać te wszystkie rzeczy dokończymy w kolejnym. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało.
Ej.
Właśnie kolejny odcinek toksyczny jak zawsze.
Zapraszam, zapraszam.
Pamiętajcie o zostawianiu łapek w górę, subskrypcji, miłych komentarzy. I w następnym odcinku widzimy się na moście. Pa, pa.
Pa.